Cześć, tu Jarosław. Stwierdziłem dzisiaj, że zobaczę do ula, czy jest jakiś miód, czy pszczoły coś przyniosły. Lipa kwitnie. Zobaczymy w tych dwóch pierwszych półkorpusach. Może coś będzie, może coś się uda odwirować dzisiaj. Dobra, kładę telefon na ten mój super statyw. Przebieram się, rozpalę podkurzacz i zaglądamy. Dobra, przebrany, podkurzacz rozpalony. Zaglądamy. Wiecie, za każdym razem muszę zdjąć i ubrać rękawiczkę, także żeby móc operować tym telefonem. Dobra, rozbieram. Zobaczymy najpierw, co słychać w tym pierwszym korpusie. Na środkowej ramce. No, powiem Wam, że częściowo jest zasklepione. Jak to widać, widać. Ale nie wiem, czy to tak już, czy to można już brać taki miód. Pewnie można. Nic, zobaczymy, co słychać niżej. No, powiem Wam, trochę waży ten korpus. A już tak miałem, że jak jest pusty, to jest lekki, a jak jest miód, to już trochę waży.
Dobra, dolny korpus praktycznie zasklepione w połowie. Wydaje mi się, że może być jakieś kręcenie dzisiaj. Niech zobaczę jeszcze następne. Dobra, nie ma co. Zasklepione jest, to można już wirować. Widać coś? Widać. Dobra, przygotuję sobie sprzęt i to znaczy sprzęt, półkorpus, żeby móc przełożyć te małe ramki bez pszczół. Dobra, ja idę po mały półkorpus. Słyszymy się za chwilę. Dobra, mam półkorpus. Mam ręczniczek, żeby mi pszczoły z powrotem nie wchodziły na te ramki. Nie wiem, czy dobrze robię, ale pszczelarze, nie hejtujcie mnie, bo ja jestem po prostu amator i tyle. Tam mam półkorpus. Przykrywam to ręcznikiem, żeby mi pszczoły tam nie wchodziły i wyciągam dalej.
Zobaczcie, ten jest prawie w 90% zasklepiony. Dobra, ja się na moment rozłączę, powyciągam to, bo muszę zdjąć, wiecie, tak jak mówiłem, rękawiczkę, żeby móc działać coś na telefonie, także do usłyszenia za chwilę. Wybrałem 10 takich najbardziej zasklepionych, a tu mam taką własnej produkcji odsklepiarkę, czyli brytwankę na placki i zespawany stelaż z nierdzewki. Także odsklepiam i Kacper będzie kręcił zaraz. I została ostatnia, 10. do odsklepienia. A tam Kacper wolniej. Coś tam ściekło. I tak, rameczki już wywirowane. Wezmę je, wyczyszczę z tego wosku i włożę z powrotem do półkorpusa. A miodu jest prawie pod korek, no troszkę niżej. Także zaraz zlewamy do słoiczków i słyszymy się za chwilę.
A ja, tak jak mówiłem, wyczyszczę te ramki, powkładam w ten korpus, poczekam, aż zasklepią ten drugi półkorpus. Myślę, że za jakieś 2-3 dni powinno być wtedy, włożę im wyczyszczone rameczki z tym półkorpusem i może jeszcze coś w tym roku przyniosą. Pyszny miodek już odwirowany. Wyszło z tych 11 ramek, 11 ramek wyciągłem. Wyszło 12 słoiczków. Słoiczki mają po 0,45 litra, czyli jest jakieś około 5,5 litra miodu. Z wirówki jeszcze ścieka. Tutaj mamy na bieżącą, że tak powiem, konsumpcję. Pyszny, słodziutki miodek. Tak jak mówiłem, poczekam, aż pszczoły zasklepią tę resztę ramek w tym drugim półkorpusie i też spróbujemy odwirować. Zobaczymy, ile wtedy wyjdzie. Przypuszczam, że około 5 litrów również. Także to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na kolejne filmiki. Będą to filmiki z altany, jak postępują prace. Także do usłyszenia. Cześć.